Dzień dobry! Dzisiaj Was tak przywitam po uczniowsku. Jak widzicie, za mną półki biblioteczne, zatem nadajemy znowu z biblioteki. Dlaczego po uczniowsku? No ja się tak właśnie zastanawiałam, dlaczego to dzień dobry jest takie przeciągane i tak śmiesznie brzmi. Ja sama, będąc uczennicą, tak samo się właściwie z wchodzącymi do sali nauczycielami i innymi osobami witałam, bo w pojedynczych kontaktach z uczniami każdy już mówi krótko dzień dobry, natomiast jak się wchodzi do klasy, właśnie tak to brzmi. Myślę, że to stąd wynika, że w klasie jest jednak dzieci bardzo dużo. Jeden rysuje, drugi coś tam jeszcze przeszukuje w piórniku. Ci z przodu są uważni, widzą, że ktoś wchodzi, więc oni jakby zaczynają to powitanie i pozostali w trakcie tego przeciągania powitania zaczynają się budzić, zaczynają też dołączać się do tego powitania, więc już to końcowe bry mówią wszyscy. Myślę, że to stąd taka forma takiego przedłużonego dzień dobry. Śmiesznie to brzmi, ale to jest pocieszne i myślę, że nikomu to tak bardzo nie przeszkadza. Ale do rzeczy. Czeka nas dzisiaj historia nie byle jaka. Na pewno znacie bajkę o czerwonym kapturku, a dzisiaj trochę inna, o zielonej lewej skarpetce, która została czerwonym, przepraszam, zielonym kapturkiem. Zaczynajmy. Pewnego dnia do kosza z brudną bielizną zawitała para trawiaście zielonych skarpet, które mała B nosiła na treningach karate. Skarpetki delikatnie otulały jej stópki, podczas gdy ona robiła wszystkie niedelikatne rzeczy na W. Wymachy, wykopy, wyskoki. Wreszcie chwila spokoju, westchnęła zielona skarpetka prawa, gdy już się przedstawiła spódnicą i spodniom stojącym w kolejce do prania. Być może tobie spokój odpowiada. Mnie męczy, mruknęła zielona skarpetka lewa. Wszystko płynie, wszystko się zmienia, raz jest spokojnie, raz wcale nie, ale nigdy tak samo. Odparł filozoficznie żółty beret, którego tata małej B nie chciał nosić, bo wyglądał w nim <clears throat> mało przystojnie. Obwiniał więc kawki i gołębie o niewidzialne plamy, by móc cisnąć go do brudów, zanim mama małej B wciśnie mu go na głowę. Mama natomiast uważała, że żonaty mężczyzna nie musi być bardzo przystojny i że żółty beret jest tu jak najbardziej na miejscu.
Targane to w jedną, to w drugą stronę nakrycie głowy musiało więc wyrobić w sobie filozoficzne podejście do życia. A zielona skarpetka lewa nie miała spokojnej natury myślicielki. Postanowiła zatem poszukać ciekawszego miejsca. Pożegnała się z tekstylnym towarzystwem, uściskała siostrę i hop do podpralkę. Idzie, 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 a tu widzi małe czerwone drzwiczki z napisem garderoba. Ucieszyła się, że hej. To wspaniale, zawołała. Jestem częścią garderoby, więc garderoba powinna być moim królestwem. I weszła do środka. A tam akurat siedział jakiś wielki chłop w stroju wilka i marudził. Mogłem być żuczkiem. Nie chciała. Mogłem być motylkiem. Nie chciała. Nawet gąsienicę bym wolał. Czemu obsadziła mnie w roli wilka? Futro grube, nieczyszczone od wieków. A ja mam alergię na kurz. Skarpetka przyglądała się tej scenie, nie do końca rozumiejąc, o co chodzi. Nie zorientowała się, że jest w teatrze, w którym tego wieczoru wystawiono Czerwonego Kapturka. Zresztą, jak miała się zorientować, skoro całe dotychczasowe życie spędziła na treningach karate i nie miała do czynienia ze światem sztuki. Tymczasem trafiła do garderoby teatru o nazwie Różowy Jamniczek. Niestety nie była to placówka kulturalna na najwyższym poziomie. Większość aktorów grała role, których nie lubiła, dlatego żadna ze sztuk, nawet doskonała bajka o wilku i kapturku, nie odniosła sukcesu. Marudzenie wilka przerwało wtargnięcie do garderoby bardzo zdenerwowanej pani reżyser. Jeszcze tu siedzisz? Szybko na scenę! Zaraz będziesz pożerał! Ale ja się do tego nie nadaję! Jestem Jaroszem! Jęczał wilk, gramoląc się jednocześnie z fotela i podążając za reżyserką. Skarpetka ruszyła ich śladem i znalazła się na scenie w lesie z kartonu, w którym stała również kartonowa chatka. Zrezygnowany wilk poczłapał do drzwi i zapukał.
Kto tam? Odezwał się wdzięczny baryton, gdyż z braku staruszek w zespole rolę babci powierzono aktorowi wyspecjalizowanemu w roli amantów. <clears throat> To ja, babciu, czerwony kapturek, zaburczało wilczysko. Tylko głupi by w to uwierzył, mruknęła skarpetka. Scenariusz był jednak taki, że babcia uwierzyła. Wilk wtargnął do chatki, zatrzaskując za sobą drzwi. Ze środka rozległy się krzyki. Ratunku! Pomocy! Jednak publiczność nie dała się nabrać. Ten i ów ziewał, inny zerkał na zegarek, za to zielona skarpetka zamarła ze zgrozy. On chyba nie mógł jej zjeść naprawdę. Nie miała jednak czasu, aby się nad tym poważnie zastanowić, bo na scenę wbiegła dziewczynka w czerwonym kapturku z koszyczkiem pełnym smakołyków i pruła prosto do chatki. Uważaj, postanowiła ją ostrzec skarpetka. Tam w środku siedzi jakiś wariat przebrany za wilka. Ale dziewczynka nie zwróciła na nią uwagi, tylko zastukała do drzwi. Otwórz, babuniu, zawołała. <clears throat> Nie mogę, bo mam chorą nogę, odezwał się wilk. Wejdź do środka, kochanie. Kapturek otworzył drzwi i oczom publiczności ukazał się wilk z naciągniętym na głowę białym czepkiem, który wcześniej nosiła babcia. Podejdź, niech cię uściskam, mruczał złowieszczo wilko babcio Dryblas. Dziewczynka pakowała się prosto w kłopoty i skarpetka nie mogła na to spokojnie patrzeć. A że miała za sobą wiele treningów karate, świetnie wiedziała, co robić. Uciekaj, on ci zrobi krzywdę! Krzyknęła na całe gardło, a potem jednym susem wskoczyła na łóżko. Zrobiła wykop, wyskok, wymach i naciągnęła się na wilka tak, że nakryła mu głowę i unieruchomiła włochate kończyny. Był całkowicie obezwładniony.
Wyglądał teraz jak wielka, zielona gąsienica, zgodnie ze swym wcześniejszym życzeniem. Kapturek osłupiał. Osłupiała pani reżyser, obserwująca scenę zza kurtyny. Osłupiał wielkolud grający babcię, który przywołany krzykami wrócił na scenę. Natomiast publiczność wpadła w euforię. Niektórzy nawet wstali z miejsc i klaskali, wiwatując na cześć zielonej skarpetki. „Dzielny zielony kapturek!” krzyczeli. „Zuch, zuch, skarpeta! Nie lezie się wilkowi prosto w paszczę! Trzeba się umieć obronić!” Od tego dnia w sztuce wprowadzono zmiany. Pani reżyser od razu powierzyła skarpetce rolę zielonego kapturka, trenera samoobrony. Wspólnie z czerwonym kapturkiem ratowali babcię i obezwładniali wilka. Jednak nie robili mu krzywdy. Za swoje bezeceństwa wilczysko dostawało karę. 100 godzin pracy w babcinym ogródku wśród żuczków i motylków. Tak zmieniona sztuka odniosła spektakularny sukces, a zielona skarpetka otrzymała etat w teatrze Zielony Jamniczek, z czego była bardzo zadowolona. Całkiem ciekawie skończyła się ta bajka o zielonym kapturku. Nie była tragiczna. Mam nadzieję, że się wam podobała. Do następnego razu. Do zobaczenia!